Cześć, witam was bardzo serdecznie i jak już mówiłem, dlaczego tutaj nic nie mamy? To jest nowy świat. Dodałem kilka nowych modyfikacji, takich jak Twilight Forest. No i tam jeszcze jakieś nowe dodawałem. No i dlaczego jesteśmy tacy, że nic tutaj nie ma? Jakaś nowa mapa i w ogóle. Yy, o wszystkim mówiłem w innym filmie o nazwie Infotime, który można znaleźć na, na moim kanale. Także dobra, tutaj się wygenerowałem. Znaczy wygenerował mi się taki świat. Ja tam się zespałniłem. I zaczynamy naszą przygodę. I przy okazji na początku sobie już pozbieramy te owieczki. Chwila, może ja sobie tutaj ściszę to, aby nie było tak. Muzykę na pewno włączę. I dźwięk damy na dwadzieścia sześć. Pewnie będzie głośno słychać, jak klikam na myszkę, bo jest bardzo głośna, no ale może nie będzie to aż tak bardzo przeszkadzało. I nie widzę tutaj na razie żadnych drzew. O nie, widzę, ale głupio, że jest, że dopiero na bagnach. Dobra, jeszcze jedna owieczka. Mogliśmy zabić tamtą czarną, bo można zrobić trzech różnych wełn. Ej, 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 ej. I idziemy szybko sobie teraz po drzewo. I w ogóle tak stworzyłem ten świat, no i tak wokół tylko się obkręciłem, tak jeszcze przed nagrywaniem. I zauważyłem bardzo epicki kanion. Zaraz go pokażę. Sobie zbierzemy to drzewo. I przed chwilą wyleciały mi trzy drzewka. Okej. Dobra, szybko teraz yy, pójdziemy tam, zanim będzie noc. Musimy sobie gdzieś zaraz zrobić jakiś craftinga, tutaj walniemy patyków trochę i biegniemy tam. Yy, ten kanion był gdzieś... Yy, jak można przegapić kanion? O! Jesus. O, no taki... No czy ja wiem, czy epicki, no... Może nie tyle epicki, co duży. No jest duży dosyć. Ciągnie się tam jeszcze, ciągnie, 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 ale nie mam zamiaru tam iść. Nie wiem, czy mam załączone potwory. Nie. Teraz mam załączone potwory. No i on się tam tak ciągnie i ciągnie. I sobie szybko zróbmy jakieś takie startowe itemki. Jeżeli będzie lagowało, to przepraszam, bo mam sporo modyfikacji. Yy, kill off.
I mieczek sobie zrobimy. Więc jeżeli będzie lagował, to mam dużo modyfikacji. Jak można zauważyć, to tutaj jest szesnaście stron. Twilight Forest, Twilight Forest to jest też taka dosyć rozwinięta modyfikacja. Także no, mogą być lagi. Ale najgorsze jest to, że jeżeli wejdziemy już do świata Twilight Forest, to yy, nie wiem, jak wrócić. Bo tam nie działa. Zbudowałem sobie port portal. Bo grałem tam kiedyś, sprawdzałem tą modyfikację. Ślimak. Tutaj był pewnie. Sprawdzałem tą modyfikację. No i na kreatywnym chciałem sobie zbudować tam yy, właśnie portal do naszego świata zwykłego. Nie do Twilight Forest, tylko do zwykłego. I się nie dało. Nie próbowałem do piekła, może trzeba jakoś do piekła iść, potem z piekła dopiero do domu, ale nie wiem, nie próbowałem tak. I co ja teraz, gdzie ja idę? Teraz idę sobie pozbierać drzewo. Także szybko. Aha, i mamy Tripicator, także już się tak przestraszyłem, czemu mi się tak dziwnie długo kopie. A całkiem zapomniałem, że dodałem tą nową modyfikację. I mam teraz nadzieję, że głos się w ogóle nagrywa, bo inaczej tak się wkurzę. Kurczę, co tam jest, jakiś znak zapytania. Idziemy tam. Chodźmy. Coś tu jest? Coś tam jest? Zaraz się dowiemy. Halo? Halo? A nie, tak nie zobaczycie, ale tam u góry, w prawym, w prawym górnym rogu, można zauważyć jakiś przede mną właśnie jakiś kwadrat z znakiem zapytania. I nie wiem, co to jest właśnie. Oj, teraz laguję. O. I co to jest? No wygląda na to, że już jesteśmy tam, gdzie powinniśmy. Może to jest pod nami? Albo, pod, albo nad nami? What? Och. Okej, wygląda na to, że nic tam nie ma. Przejdziemy sobie górą, wezmę ten miecz, bo się czuję tak jakoś niepewnie. O, tu wygląda ładne miejsce na zamieszkanie. A ja nie mam jedzenia w ogóle. Jest kura. Czy kaczka, czy co to tam jest? Kura chyba. Chicken to jest, chicken to jest kurczak. Skurczak.
O nie, już idzie noc. Gdzie ja zamieszkam? W górze zamieszkamy. Tu będziemy mieszkali. Będzie takie wejście. Ale to tylko początkowo, tak. Potem się przeniesiemy, tylko tak chcę na start mieć jakieś tam miejsce zamieszkania. I to bym sobie już zamknął koblem. O, mamy dużo kobla teraz. O, i tak to sobie zamknę. Czemu tu jest tak jasno? Dziwne. Strasznie tu jasno jest. Okej, i sobie to poszerzę trochę. Kurde, jak ja się boję, że mi tego głosu nie będzie nagrywało. Oby nagrywało głos, oby, oby, oby. I zrobimy sobie szybko itemki, itemki, czy jak to tam woli. I zaraz się spotkamy. Okej, jestem już z powrotem, zrobiłem sobie itemki. Tutaj mamy nasze łóżko, ale nie możemy spać, ponieważ jest noc. Chociaż tego nie widać. Nie wiem dlaczego, tutaj też nie było ciemno, a powinno. Dlaczego? To nie wiem. Ja nie mam żadnych cheatów. Naprawdę nie mam cheatów. Chwila, na X-rayu to oświetlenie to jest L T E C, L jak lights. Nie, nie działa. Nie wiem, ale nie mam X-raya nawet. Mogę X kliknąć i mapa mi się wyświetla. Nie, nie mam X-raya. Także nie mam pojęcia, o co chodzi. Spróbujemy się zdrzemnąć szybko, póki nie ma tych potworów przy nas. Okej. O, dzień. Dzionek. Najgorsze są te wilkołaki. A co to jest za blok? Carmine Rector Debris. Się da jakoś zrobić? Co to? Aha, te, dobra. Dobra, sorry, nie chciałem. Mogę sobie brać stąd itemki. Tak? Mogę sobie brać stąd itemki. Dobra, tak naprawdę to mam załączone to. Przyznam się teraz, już wyszło na jaw, że, że mogę sobie brać różne rzeczy i w ogóle wpisywać komendy. Ale nie będę z tego korzystał, no bo po co? A po co to robiłem? Tylko po to, aby po prostu jeżeli będzie coś, będziemy czegoś tam potrzebowali lub coś zmaścimy, na przykład będzie noc, a potrzebujemy dzień, czy coś takiego, No to po prostu sobie załączymy, albo... Nie, nie będziemy nic takiego robić, tylko po prostu, żeby się teleportować między tymi checkpointami. I teraz sobie tutaj dam baza wypadowa. Okej. Baza wypadowa. I o co teraz chodzi? Powiedzmy, stoję sobie tutaj. Klikam M. Y, waypoints. Klikam to. Teleportuj. I mnie teleportuje. Także będziemy tylko z tego tak sobie korzystali, bo do, nie chcę cheatować, nie chcę oszukiwać. Nie lubię grać na cheatach, tylko że po prostu chcę sobie tak, no trochę ułatwić delikatnie. Spokojnie, nie będę nic stąd brał. I czyżby tam była noc? Jeszcze? Nie, już jest dzień, ale się boję. A nie mamy nic do jedzenia. Oby mi nic teraz nie wlazło tu. Kurczę, ja nienawidzę, jak tak jest, gdzieś zaglądam, a się boję, że ktoś mi może wejść. Okej, szybko odłożymy te gówno wszystkie. I idziemy popatrzeć. O Boże. Co tu jest? Mam nadzieję, że mnie nic teraz nie będzie chciało zabić. Tam widzę wilczusia. Niedźwiadka. Okej, slime balla sobie weźmiemy. Wiedziałem, wiedziałem, patrz, patrz, patrz. Leżysz. Szczur. Czemu mi tak lagi? Okej. Nie, na następny odcinek spróbuję to jakoś wszystko poogarniać. Bo teraz laguje ja strasznie, jak nie wiem. Nie wiem, dlaczego mi tak laguje. Aha, dobra. Nie wiem, dlaczego mi teraz tak laguje, ale spróbuję to na następny raz jakoś ogarnąć. O, wilkołak, idziemy go zabić. To znaczy już nie wilkołak, tylko... Serio, myślałem, że to jest epic fight. Jo, jo, jaki? Serio? Lis zabił niedźwiedzia. Nie no, ta logika w Minecrafcie jest na serio psychiczna. Chociaż ten lis był sprytny i fałszywy. Ale jak go pocisnął. Święcia! Jak go pocisnął. To było epickie.
Slajma słyszę. Co to jest biom z jakimiś slajmami, czy co? Jakie gówno. No słyszę tu gdzieś slajma. Tam widzę pełno slajmów na... Y, slajmów. No slajmów. Na mapce. Są tu. Co za piczki. Chodź tu, piczo. Okej, a te małe możemy już tego być. O, ile slime balli będziemy mieli. Ej, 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 ej. Królisiu. Ej, ten jeszcze był cały. O matko, ile slime balli. Ale to dobrze, dobrze, że mamy tyle slime balli, bo one się przydadzą potem. Oj, tam z tygryski coś się krzywo patrzyły. Słyszę znowu slajmy. O, i właśnie teraz to, o czym mówiłem. Powiedzmy, że jestem sobie tu i się o coś tam boję, że mam dużo itemów. I robię sobie to. Y, robię sobie to. Teleportuj. O, i jestem, i tyle. I tak sobie będziemy robić, chociaż nie za często, bo to też będzie głupie. Okej, szybko drzwi sobie wstawimy. Może już nie będą wbijali do nas. Boże, mnie denerwują te ich odgłosy. Jakby, nie wiem, okres mieli. Jakie gówno. To są takie piczki. Dobra, myślę, że zaraz będziemy się tutaj żegnali. Jesteśmy w naszej bazie wypadowej. I na następny raz to spróbuję ogarnąć te światło, bo nie wiem, o co chodzi. Także spróbuję ogarnąć te światło, spróbuję ogarnąć te lagi. Jak mi coś tam jest niepotrzebne, jakaś modyfikacja, to ją usunę. I tam potem wszystko jest zawalone, no i... No. Hot topic, okej. Potem wszystko jest zawalone, węgla nie mamy. Także dobra, tutaj się będziemy, będziemy żegnać. No, tak trochę nie za miło widać. O, tak. Obok naszej bazy wypadowej.
A więc dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz miłego komentarza, jeżeli podoba się seria. Chociaż jak już mówiłem, musieliśmy stworzyć nową mapę. No to mam nadzieję, że teraz będzie o wiele inaczej, bo mamy nowe modyfikacje. I w ogóle mam już plan na tą serię, ale nie będę nic na razie mówił, muszę być cicho. Nie mogę zdradzić tego, co chcę powiedzieć. Także dzięki za oglądanie i pa pa.